Wszystkie dni oszalały, nieprzytomny, zbłąkany jest świat. Nie wiemy już, kto jest wrogiem, ten obcy czy nasz brat. W rozhuku życia wszystko przekrzyczeć chcą wielkie maszyny. Od gwizdów tlenowej gwizdawki błękit na niebie jest siny. A czasem, gdy groza wśród ludzi, to niebo płonie czerwono i nikogo nie widzi wśród gwiazd siwy astronom. Tylko mnie w cichej ulicy zwiduje się jasna stajenka. Wyciągam ręce i wołam i na płytach z betonu klękam. Po dawnemu są dni oszalałe, nieprzytomny, zbłąkany jest świat. Nie wiadomo, kto wrogiem, obcy czy brat. Ale świeci zjawisko złote, kolendy wygrywa fujarka. Aniołowie chodzą ulicą, rajskie ptaki obsiadły parkan. Wieczór, śniegi i siano pod ciszą obrusów, choinki, gwiazda pod kościołem, z zapałkami zmarzłe dziewczynki. Teraz dziecinne są usta, dziecinna tęsknota, za czem już nie wiem, modlę się, śmieję, śpiewam, żałuję i płaczę. Teraz dziecinne są usta, dziecinna tęsknota, za czem już nie wiem, modlę się, śmieję, śpiewam, żałuję i płaczę.